Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, co sobie nabyłam na promocji w Rossmannie. Zanim dojdę do tego, co jest w torebce, pokażę Wam to, co kupiłam jeszcze na drugim podejściu do zakupów w Rossmannie. Po kolei. Tak jak mówiłam, kredka z Bourjois Velvet w odcieniu 04. Tusz z Lovely z polecenia jakże wielu osób. Chciałam sprawdzić, czy faktycznie jest taki dobry. To polecam Wam z całego serca, to się tak niesamowicie opłaca. A normalnie te pomadki, znaczy to są błyszczyki do ust z L'Oreala, kosztują 40 zł. A teraz w Rossmannie kupicie je za 11. Są przepiękne, bardzo przyjemne w odczuciu na ustach. No co ja mogę więcej powiedzieć? 40 a 10, no to jest wielka różnica, także warto nawet kupić jedną, żeby sprawdzić, czy są fajne. Liner z Eveline w pisaku, dosłownie wyostrz się obrazie, w pędzelku, widzicie to? To jest pędzel, normalnie pędzel, tylko teraz o, jak ja mam tu zapiąć jedną ręką. Już, moment. Tak. I liner z przypadku. Brązowy liner, <laughs> który z przypadku mam, bo mieliśmy kupić czarny, a osoba się pomyliła i wzięła brązowy. Więc ja oddałam swój czarny, a teraz mam brązowy. I tyle. Taka historia tego produktu. No i tak fajnie wygląda. Przechodzimy do torby. W torbie i tak nie ma wielu rzeczy. O, nadprogramowo mam Colgate z węglem aktywnym. Także tak. Oraz lecimy dalej. To też było nadprogramowe tak właściwie, bo to jest pominięte w promocji ze względu na to, że z tego względu, że to jest nowy produkt i nie włączy się z promocjami z firmy Sinskin. Jak widzicie, to jest rozświetlacz spiekany, nie zapiekany, nie opiekany, tylko spiekany.
No. Bardzo ładnie wygląda. Oho. Bardzo ładnie wygląda na skórze. Akurat do mojej z moją się ładnie łączy. Z moim odcieniem. Już Wam pokażę, jak on wygląda, bo go wyjęłam specjalnie, żeby się tutaj nie męczyć. Już go raz używałam, więc wiem, co mówię. A on jest znacznie bardziej złoty. W kamerze jest bardziej różowy, chociaż nie wiem, od czego to zależy. Faktycznie widać w kamerze taki srebrno, dziwne, tak jest srebrno-różowy, a on wcale nie jest różowy. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Jest bardzo taki delikatny, bardzo mięciusi. O, na palcu już wygląda tak, jak powinien wyglądać. Wygląda na taki złoty. Także tak. To jest to. Cooking time! Wydaje mi się, że mogę spróbować. Pozbyłam się tego fioletowego. Teraz spróbuję różowego. Beach Cruiser. Kupiłam nowy, bo stary oddałam. Poprzedni. Niech sobie leży. A nuż widelec, po niego sięgnę. Tego się nie mogłam powstrzymać. To musiałam kupić po prostu tak przepiękny blask. To jest za 15 zł w promocji. Nie wiem, ile kosztuje normalnie. To jest błyszczyk z Bourjois. Efekt 3D, no ale przepiękny, uroczy, taki dziewczęcy. Naprawdę cudowny. Podkład z Bourjois. Ogólnie odcienie są bardzo jasne. Są chyba tylko 4 rodzaje koloru danej serii, odcienia danego fluidu z Bourjois. Ja wzięłam Ivory, bo ktoś chyba podczas próbowania robienia sobie swatchy wziął i zakręcił złą zakrętką, po prostu zatyczką, i ja wzięłam tak, jak było napisane. Nie spodziewałam się, że ktoś się pomylił. No ale nic, trudno się mówi, najwyżej. Zobaczymy testy, jakie będą. To jest korektor. Wzięłam najjaśniejszy, a dlaczego? Dlatego, żeby na zimę już mieć odpowiedni odcień. Nie mogłam się powstrzymać i wzięłam sobie taką kontur do kredkę do konturowania, do korygowania w ogóle, o, kształtu brwi, i ona już jest matowa, nie jest rozświetlająca tak jak moja poprzednia. Również z Wibo oczywiście, ale no nie mogłam się powstrzymać, bo chciałam sobie wziąć jeszcze taką.
To jest Rimmel. To jest Rimmel, to jest mazak do brwi. Powiem Wam, że piękny, naturalny efekt można uzyskać. Wzięłam go z polecenia Oleśki i powiem Wam, że używałam dwa razy i nie żałuję i chyba będę kupywała. I ostatnią rzeczą jest Eveline, czego bardzo się dziwię, bo nie używam z Eveline podkładów. Jeszcze nigdy nie używałam, a ten użyłam dwa razy już. Jeden dzień po dniu i przyznaję Wam szczerze, że pięknie wygląda na skórze. Jeszcze nie jestem przekonana do jego trwałości, no ale wszystko przede mną. No cóż, tak wyglądają moje zakupy. Nie są duże, choć nie wszystko mi się udało kupić to, co bym chciała. No ale nic, no takie życie. Raz się ma, raz się nie ma i tak to wygląda. No dobra, trzymajcie się ciepło. Pa!